Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie na pierwszych w tym roku losowaniach Akademickich Mistrzostw Polski. Przed nami losowanie Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu kobiet i futsalu mężczyzn. Zobaczmy, jak prezentują się grupy futsalu kobiet przed losowaniem. W koszyku pierwszym znajduje się Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie. W koszyku drugim mamy Akademię Tarnowską, Akademię Kultury Fizycznej w Krakowie, Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie i Uniwersytet Gdański. Koszyk trzeci to Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Sączu, Uniwersytet Rzeszowski, AWFiS w Gdańsku i Politechnika Warszawska. I koszyk czwarty to Uniwersytet Medyczny w Łodzi, Politechnika Łódzka, Uniwersytet Wrocławski i Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. A skoro wiemy już, jak przedstawiają się poszczególne koszyki, rozpoczynamy losowanie turnieju finałowego kobiet. Losujemy pierwszą drużynę do grupy A. A będzie to UWM Olsztyn. Pierwsza drużyna do grupy B. Uniwersytet Warszawski. Pierwsza drużyna do grupy C. UMCS Lublin.
I do grupy D trafia UAM Poznań. Przechodzimy do koszyka drugiego. Losujemy drugą drużynę do grupy A. A do grupy A powędruje Uniwersytet Gdański. Druga drużyna do grupy B. Akademia Tarnowska. Druga drużyna do grupy C. Będzie to AKF Kraków. I jako czwarta drużyna, jako druga drużyna, przepraszam, do grupy D Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie. Szybko przechodzimy w takim razie do koszyka trzeciego. Losujemy trzecią drużynę do grupy A. I do grupy A trafia Akademia Nauk Stosowanych w Nowym Sączu. Trzecia drużyna do grupy B to AWFiS Gdańsk. Trzecia drużyna do grupy C. Uniwersytet Rzeszowski. I na trzecim miejscu do grupy D mamy Politechnikę Warszawską. No i ostatni koszyk. Uzupełniamy grupę A. Na czwarte miejsce do grupy A trafia Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Czwarte miejsce do grupy B.
Tam wędruje Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Czwarte miejsce do grupy C. Uniwersytet Wrocławski. I to oznacza, że ostatnią dzisiaj wylosowaną drużyną turnieju kobiet i na czwarte miejsce do grupy D wędruje Politechnika Łódzka. Zobaczmy więc raz jeszcze, jak przedstawiają się grupy turnieju finałowego kobiet. W grupie A mamy Uniwersytet Warmińsko-Mazurski w Olsztynie, Uniwersytet Gdański, Akademię Nauk Stosowanych w Nowym Sączu i Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Grupa B to Uniwersytet Warszawski, Akademia Tarnowska, AWFiS w Gdańsku i Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Grupa C to Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, AKF Kraków, Uniwersytet Rzeszowski i Uniwersytet Wrocławski. I w grupie D zagrają Uniwersytet im. Adama Mickiewicza w Poznaniu, Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie, Politechnika Warszawska i Politechnika Łódzka. To było losowanie turnieju finałowego kobiet, a już po krótkiej przerwie zapraszamy na losowanie turnieju finałowego męskiego. Witam serdecznie po przerwie. Jesteśmy przed losowaniem turnieju męskiego, finałów oczywiście w futsalu. Zobaczmy, jak przed losowaniem przedstawiają się poszczególne koszyki.
W koszyku pierwszym mamy Uniwersytet Warszawski, Uniwersytet Jana Długosza w Częstochowie, Uniwersytet Wrocławski i Akademię Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Koszyk drugi to AWFiS Gdańsk, Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, AWF Katowice i Wyższa Szkoła Gospodarki w Bydgoszczy. Koszyk trzeci to Politechnika Łódzka, Politechnika Lubelska, Politechnika Poznańska i Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu. I koszyk czwarty to AWF Wrocław, Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, Akademia Nauk Stosowanych Wincentego Pola w Lublinie i Politechnika Białostocka. Przejdźmy w takim razie do losowania pierwszego koszyka. Losujemy pierwszą drużynę do grupy A. I do grupy A wędruje Uniwersytet Wrocławski. Pierwsza drużyna do grupy B. Tam zmierza Uniwersytet Warszawski. Do grupy C na miejsce pierwsze zmierza UJD Częstochowa. I do grupy D trafia AWF Warszawa. Koszyk drugi. Druga drużyna do grupy A. UMCS Lublin. Druga drużyna do grupy B. AWF Katowice. Na drugie miejsce do grupy C trafia AWFiS Gdańsk. Do grupy D natomiast WSG Bydgoszcz. Idziemy do koszyka trzeciego. Trzecia drużyna do grupy A. Politechnika Łódzka. Trzecia drużyna do grupy B.
Politechnika Lubelska. Do grupy C wędruje Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Na trzecie miejsce do grupy D wędruje Politechnika Poznańska. I koszyk czwarty, czwarta drużyna do grupy A. Politechnika Białostocka. Czwarta drużyna do grupy B. Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Czwarta drużyna do grupy C. AWF Wrocław. I w grupie D będziemy mieli Akademię Nauk Stosowanych Wincentego Pola w Lublinie. Spójrzmy więc raz jeszcze, jak wyglądają grupy turnieju finałowego Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu mężczyzn. W grupie A zagrają Uniwersytet Wrocławski, Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, Politechnika Łódzka i Politechnika Białostocka. W grupie B Uniwersytet Warszawski, AWF Katowice, Politechnika Lubelska i UJK Kielce. Grupa C to UJD Częstochowa, AWFiS Gdańsk, UAM Poznań i AWF Wrocław. I grupa D AWF Warszawa, WSG Bydgoszcz, Politechnika Poznańska i Akademia Nauk Stosowanych w Lublinie. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze losowania i do zobaczenia przy kolejnych okazjach.